Witajcie drodzy widzowie. Cykl rysowania natury osiągnął już na tyle zaawansowany poziom, że teraz będziemy rysować coraz więcej, coraz bardziej zaawansowanych scen. Teraz pokażę, jak narysować górski krajobraz z jeziorem i z odbiciem w wodzie.
Jak w każdej bardziej złożonej pracy zaczynam od bardzo delikatnego naszkicowania całego kadru. Delikatnymi liniami, które później znikną pod kolejną fazą rysunku, zaznaczam zarys grupy świerków w sercu kompozycji, kształty gór w trzecich planach i drugoplanowy brzeg pokryty lasem. Na pierwszym planie dodaję porozrzucane głazy zanurzone w wodzie. Pierwszy plan łączę z drugim za pomocą postrzępionej w poziomie linii nabrzeża. Mając na szkicu wszystkie elementy, zaczynam wchodzić w szczegóły. Chwytam ołówek bliżej grafitu, by moja kreska była bardziej wyraźna. O tym, jak zmieniać sposób trzymania ołówka w zależności od fazy rysowania, wspominałem nieco w specjalnym filmie z cyklu Triki i porady rysunkowe. Link podaję w opisie i kartach tego filmu. Za pomocą rozdygotanej kreski zaznaczam obrys świerków. Ponieważ rysunek ten składa się z wielu elementów, które wcześniej pokazywałem osobno, przy każdym z nich będzie można znaleźć link do odpowiadającego im filmu. Akurat o rysowaniu poszczególnych gatunków drzew, w tym świerków, wspominałem dokładnie w drugim filmie z tego cyklu. Link także w opisie i kartach. W pasie nabrzeża dodaję nieco drobnych kamieni i traw. Staram się jednak, by całe nabrzeże jak najbardziej podkreślało poziomy kierunek. Głazy zanurzone w wodzie rysuję najmocniejszą kreską. Wydobywam linearnie największe spękania i załamania faktury kamienia. Tu też zachęcam do zerknięcia na szczegółowy film o rysowaniu kamieni i skał. Najdalsze plany zaznaczam najdelikatniej, by później móc łatwo rozpuścić linię obrysu w cieniowaniu. Podobnie zaznaczam obrys drzew na dalszym brzegu, dużo delikatniej niż w przypadku drzew pierwszoplanowych. Na najdalszej górze zaznaczam jeszcze miękkie i łukowate obrysy lodowców oraz bardziej postrzępione w pionie obrysy grani.
Rysując trzecioplanowy brzeg po prawej stronie, upewniam się, że leży on na tym samym poziomie, co brzeg narysowany po stronie lewej. Inaczej całość wyglądałaby, jakby była sklejona z dwóch różnych rysunków. Swoją drogą najsłynniejszy obraz świata, Mona Lisa, ma w dalszych planach właśnie takie załamanie przestrzeni. Widać to wyraźnie i o ile wiem, nie jest do końca rozstrzygnięte, czy wielki Leonardo chciał przez to coś powiedzieć, czy zwyczajnie się pomylił. Kiedy mam opracowane detale wszystkich obiektów, mogę zacząć zaznaczać ich odbicia w wodzie. Tak jak wspominałem dokładniej w specjalnym odcinku, każde odbicie powinno być kopią obiektu macierzystego, nieznacznie zmodyfikowaną przez pofalowaną taflę wody. Układające się w poziomie fale strzępią odbicia głównie na prawo i lewo, a znacznie mniej w pionie. Na dalszej części tafli jeziora zaznaczam zbieżnymi liniami kierunek fal. W oparciu o ten kierunek będę później wprowadzał modyfikację odbić dalszych obiektów. Cieniowanie rozpoczynam od najciemniejszego miejsca położonego najbardziej po lewej stronie pracy. Jestem praworęczny i to pomoże mi unikać zaszarzania całości przez rozcieranie nadgarstka. A tu mały bonus. Jeden z uczniów będący w pracowni podczas nagrania podrzucił mi pracę do korekty. Zostawiłem to jako przykład, że każdy może brać udział w tym, co tutaj robimy i uczyć się od nas w realu. Więcej o naszych kursach rysunkowych na naszej stronie creosfera kropka com. Aby i tak mocna grupa świerków nie zdominowała pracy, w trakcie cieniowania zostawiam jasne prześwity pomiędzy gałęziami. Cień pod drzewami, miękko rozprowadzający się na boki, zapewni lepsze połączenie drzew z pasem przyziemia.
Aby woda odróżniała się od brzegu, zdecydowałem się na ciemne odbicia. Wykorzystując zaznaczone wcześniej liniami kierunki fal, cieniuję odbicia, podkreślając poziomy charakter tafli wody. Aby kamienie wystające z wody były wyraźnie widoczne, ich górne partie pozostawiam dosyć jasne na ciemnym tle odbić. Dodatkowo na górze kamieni pozostawiam bardzo cienkie jasne obwódki, pomagające jeszcze lepiej wydobyć głazy z tła i sugerujące ich wilgotną powierzchnię. Ciemnym spodom głazów pozwalam natomiast zlać się zupełnie ze swoimi odbiciami, by wszystko wyglądało spójnie. Tu zwracam uwagę na to, że podobnie staram się wydobyć odbicie głazów, jako jasne na ciemniejszym tle odbić świerków. Cieniując dalsze plany, nie stosuję już tak dużego kontrastu. Zamiast czerni występują tu jedynie szarości. Im obiekt dalszy, tym szarości jaśniejsze. Taki zabieg nazywa się perspektywą powietrzną i bardzo pomaga on zbudować wrażenie głębi w pracy. Cieniując góry i niebo, staram się, by jasna szara plama, którą nakładam, zakryła wcześniejsze linie podrysu. Jeśli uda mi się uzyskać efekt rozmytych brzegów plam pokrywających góry i niebo, wzmocni to dodatkowo efekt przestrzeni w całej pracy.
To był tylko jeden przykład rysowania górskiego krajobrazu. Wy oczywiście możecie spróbować stworzyć własny, chociażby na podstawie inspiracji, które zamieściłem na naszym profilu na Pinterestie. Link podaję w opisie tego filmu. A swoją drogą ciekawe, czy ktoś rozpozna miejsce, które teraz narysowałem. W kolejnym odcinku będę rysował tak oczekiwany przez wielu wodospad. Zachęcam do subskrybowania, a wszystkich, którym podoba się to, co tutaj robimy, do udostępniania tych filmów dalej. Do zobaczenia.